Witam serdecznie wszystkich czołgistów w odcinku z serii Pokaż co potrafisz, ale w nietypowym odcinku, ponieważ jest to bitwa z konsoli. A gracz, który przesłał mi tą bitwę, znany jest przez Was z mojego kanału. Kiedyś pokazywał i tłumaczył mi grę War Thunder. W tej chwili jest współpracownikiem społeczności gry World of Tanks na konsolę, czyli Pijany Czołgista. Cześć!
Cześć, witaj Faja, witajcie widzowie.
Czyli ja może jestem tak zwanym pijanym czołgistą, jeżeli chodzi o pecety, ale to nie znaczy, że masz nick pijany czołgista, to jesteś pijany, bo jak słyszę, jesteś trzeźwy. Tak głupio.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Jestem trzeźwy, ale zdarzają się wieczorki przy browarku.
Przy kefirku, tak jest.
No, tak, przy kefirku, dokładnie.
Okej, no słuchajcie, w tym odcinku zobaczycie czołg, który niestety na pecetach już nie istnieje, został zamieniony na Grill 15, czyli wt Auf E100, 10-tierowy czołg z najlepszym magazynkiem w grze. Jak widać, 6 pocisków strzelających po 560. Tak było na pececie, chyba na konsoli również, tak?
Tak, 560, 600 to są takie widełki.
No i oczywiście z dobrą penetracją, celnością i skupianiem i tak dalej, i tak dalej. Magazynek po prostu bardzo dobry. No i cóż, konsole, można powiedzieć, nie idą, nie rozwijają się tak szybko chyba jak pecety, tak mi się wydaje, ponieważ na pecetach jest tych czołgów więcej, mamy już za niedługo szwedzkie czołgi, a na konsolach jest to troszeczkę inaczej prowadzone. I chyba na razie jeszcze o grillu nie było słychać na konsolach, nie?
Nie, nic nie było mowy o zamianie tego WT-Aufa na Grilla. No i rzeczywiście wszystko wolniej idzie na konsoli, chociaż no jakby nie patrzeć, wersja PC-owa jest wiele starsza niż wersja konsolowa, ale i tak to idzie jak na takie opóźnienie dosyć szybko. No, ale niestety w obecnej chwili bardzo wiele osób narzeka na brak twierdz i CW. No niestety, tak.
Clan Warsów. No i teraz pierwsze strzały. Jak widzicie, to była bodajże T10.
Tak, T10, T10.
Która po 4 pociskach już padła. No i chyba przeładowujesz kolejny magazynek. Właśnie, jesteśmy w tej chwili na mapie Przełęcz.
Dokładnie tak.
Tak, to jest Przełęcz na PC-tach. Przełęcz jest tylko w letniej wersji. Tutaj mamy wersję zimową Przełęczy, ale chyba jest bardzo podobna. Widzę raczej wszystkie podobne miejscówki, chociaż ty pojechałeś tak dosyć mocno do przodu, raczej jak medy lub jakieś szybsze heaviki, a tutaj wiadomo, ta górna część WTK jest bardzo miękka i wszystko łyka. Czyli może powiedz właśnie, jaki miałeś pomysł na tą bitwę tym czołgiem na tej mapie.
Czyli tak, generalnie WT-Aufem nie gram jak typowym TD-kiem stając z tyłu, dlatego że to się mija kompletnie z celem, dlatego że to jest wielka stodoła tak naprawdę i wystarczy jeden spot. Wszyscy są w nas wycelowani i strzały z daleka padamy, do widzenia, witamy garaż. Tutaj WT-Aufem wykorzystuje się chwilę nieuwagi przeciwnika, tak jak tutaj do E5 strzelam, ona jest zajęta kimś innym, wyjeżdżam, pakuję magazynek, pestki zostają i kończę sobie esetkę i cały plan WT-Aufem jak grać to jest z przeszkody za przeszkodę, tak jak widziałeś tutaj, wykorzystuję skałkę, patrzę, co robi przeciwnik. Przeciwnik się wystrzela, wyjeżdżasz i pakujesz mu magazynek.
Mhm.
Tutaj właśnie ostatnia pesteczka i znowu za skałkę, no co prawda 50 sekund ponad jest przeładowanie, ale ja to nazywam tak zwanym clip trapem. Wyjeżdżasz z całym magazynkiem, łapiesz gościa, przyjmujesz bułę, ściągasz go na cały magazynek, wycofujesz się, przeładowujesz i bierzesz następnego. Jeśli oczywiście sytuacja w danej chwili na to ci pozwoli.
Słuchaj, ty jesteś graczem, który sporo grał na PC-owej wersji World of Tanks. No i teraz sporo grywasz na wersji konsolowej. Jak byś to porównał? Czy teraz gra ci się lepiej? Czy, nie wiem, tęsknisz za tą PC-ową wersją? I porównaj może troszkę, czy to jest ta sama gra, czy jednak gra na konsoli różni się zdecydowanie niż gra na PC-cie z myszką i klawiaturą?
No, niektóre rzeczy się różnią. Moim zdaniem na konsoli nie idzie robić dobrego side scrapa takiego, jak miał miejsce na PC-cie.
Co jeszcze? 18,5 tysiąca tam miałem meczy generalnie na PC-cie. Poza tym, czy się czymś różni? Chyba niczym. Chyba niczym, jedynie te side scrapy, mniej golda leci. Gra mi się generalnie lepiej na konsoli, nie ma modów, które w wielu sytuacjach psują grę. To chyba na tyle.
Mhm. Mówiłem, że wersja konsolowa jest, można powiedzieć, do tyłu, ale są różnice. Nie ma niby CW i twierdz, ale jest o wiele więcej map i te mapy są nawet niektóre o wiele większe, chociaż nie wiem, czy już są takie ogromne strasznie mapy na konsolach, czy już to wszystko zostało znormalizowane do tych normalnych wielkości.
Wiesz co, przesmyk Skorpiona miał mieć 1,5 na 1,5 kilometra, jednak było dużo bulwersu o to. I rzeczywiście oni pomniejszyli tą mapę, tam jest chyba kilometr 200 bodajże, ale nie jestem pewien. A i tak ta mapa wydaje się bardzo duża ze względu na przeszkody, podjazdy i tego typu rzeczy. A generalnie niczym innym te mapy się tam nie różnią od wersji PC-owej. Może jakieś drobne kosmetyczne rzeczy.
Wracamy do bitwy. No i cóż, wjechaliście na kapa. Zostały jeszcze dwa TDK i artyleria. Artyleria być może właśnie jest tam, gdzie zerkasz, bo tam zazwyczaj ta arta stoi i już tam Magic podjeżdża. A nie, są też TDK tam. Czyli co? O! No i już wiadomo, gdzie jest artyleria.
Dokładnie. No tutaj wykorzystałem sytuację, bo słuchaj, no skoro dwa czołgi się pchają na jednego, no to wiadomo, że gwiazda wystrzeli raz, dwa czołgi powinny dać radę.
No i...
I stwierdziłem, że dobrze by było pojechać po tą artylerię, dlatego że gwiazda będzie ich spotowała, a arta będzie albo do mnie trzepała, albo do tych, którzy są tam na górze, o ile ma zasięg. Więc postanowiłem sobie po prostu po nią podjechać. No i nie za bardzo wierzyła w to chyba, bo dopiero teraz się obróciła. Na pełnym rozjechaniu celownika strzeliła, nie trafiła. Ja wykorzystałem sytuację i ją ściągnąłem, więc jest 3 na 2. I teraz tutaj nawet kazałem im bodajże, jak dobrze pamiętam, się zatrzymać.
Mhm.
To byśmy, tak sobie pomyślałem, wjedziemy we trzech, wtedy już będzie pewniak, że go załatwimy. No ale widzę tutaj znacznik, że gość po prostu będzie zjeżdżał. Zjedzie sobie ze skarpy, więc ja się przeładowuję. Postanowiłem sobie tu wyjechać za tą skarpę. WT Alfa widzę i pomyślunek pierwszy, wyjadę, może mnie nie zauważy, a widać po znaczniku, że również sunie w lewą stronę, nie na kapa swojego, tylko w lewą stronę, więc go schaczę z boku.
Dobra, to jeszcze kilka sekund przeładunku i zobaczymy.
I tu
I mamy WTK. No i jest teraz już ostatni czołg, który strzelił i mamy 3 pociski. Czyli już w zasadzie myślę, że chyba na 100% wygrane.
jak najbardziej.
Jeszcze ostatnie 2 pociski. I udało się. Mamy zwycięstwo. 19 penetracji, jak widać. Oraz zobaczmy tutaj jeszcze 6 zniszczonych pojazdów, 9178 uszkodzeń. Trochę za asysty, oczywiście as pancerny. Nie wiem, czy pokażesz jeszcze tutaj, ile expa było bazowego. 1910 bazowego, a 2865 z premką.
Dokładnie tak.
Dobra, no to w zasadzie tyle. Ja tylko tak przypomnę dla tych, którzy nie pamiętają z moich kanałów, realizujesz również materiały na kanale MaszynyPancerne. Jak coś, podam linka w opisie. Jeżeli byście chcieli wiedzieć więcej na temat gry na konsolach w grę World of Tanks, to Pijany Czołgista zaprasza.
Tak jest, dokładnie. Dzięki, Faja. Pozdrawiam twoich widzów, jak i pozdrawiam swój klan Jeden Pad z konsoli. Także dzięki bardzo, trzymajcie się.
Dziękuję na razie i do zobaczenia.